Cześć! Jak wrażenia?
Fantastyczny! Halo, uśmiechnijcie się na ostatnie wideo. Żarcik, żarcik, żarcik. Jego pomysł. Jego pomysł.
Jeżeli chodzi o rozkład jazdy u nas na YouTube, ta Snowdonia, później wlatuje drugi odcinek z Turcji, łącznie będzie tych odcinków trzy. No i po Turcji zaczynamy serię ze Sri Lanki, także zostańcie z nami, zostawcie suba, zostawcie lajka, komentujcie i co, po prostu wspierajcie nas na social media, Instagramy, Facebooki i co ino. Trzymajcie się, szaka.